Sosnówka to spora wieś łańcuchowa na granicy Pogórza Karkonoskiego i Kotliny Jeleniogórskiej. Tradycyjnie miejscowość dzieli się na Sosnówkę Dolną, leżącą w Dolinie Sośniaka, i Sosnówkę Górną, ciągnącą się na północno-wschodnim zboczu Skiby. Należą do niej także osiedla pasterskie i kolonie w sąsiednich dolinach oraz kaplica Świętej Anny pod Grabowcem. Wieś powstała w końcu XII wieku przy Starej Babiej Ścieżce u wylotu pogańskiej doliny przy jednym z najstarszych przejść do Czech wiodących koło Dobrego Źródła pod Grabowcem, prasłowiańskiego miejsca kultu. Po raz pierwszy Sosnówka została wymieniona w roku 1305 w dokumencie kapituły wrocławskiej. Dynamiczny rozwój Sosnówki zaznacza się od początku XVIII wieku, gdy na terenie powyżej wsi utworzono osadę tkacką, która słynęła z wyrobu woali i płócien stołowych, a od XIX wieku także z produkcji adamaszku.
W tym samym czasie Sosnówka zaczęła stanowić popularny punkt wyjścia na wycieczki w Karkonosze, a także spacery na niezbyt odległą Grodną, na której książę Heinrich von Reuss, właściciel Staniszowa, wybudował w roku 1806 romantyczne ruiny zameczku myśliwskiego, stanowiące część parku krajobrazowego, którego punktem centralnym był Staniszowski Pałac. We wsi działała stacja wynajmu przewodników, tragarzy i koni wierzchowych, kąpielisko, szlifiernia kryształów, telegraf i poczta. Do rozwoju Sosnówki przyczyniły się także sporty zimowe. We wsi kończyła się jedna z popularniejszych tras zjazdów rogatymi saniami. Łącznie przed 1939 rokiem było w Sosnówce około 500 miejsc noclegowych. Ponad Sosnówką na zboczu Grabowca znajduje się niewielkie, ale owiane sporą legendą źródełko. W czasach przedchrześcijańskich stanowiło ono znane miejsce kultu. Po chrystianizacji Śląska, prawdopodobnie w początkach XIII wieku, a zdaniem niektórych badaczy znacznie wcześniej, zbudowano tutaj drewnianą kaplicę świętej Anny, zniszczoną przez husytów w latach 1426-1432 i odbudowaną później przez braci Wolkę i Konrada von Schaffgotschów z Podgórzyna.
Nową kaplicę zbudowano w latach 1718-1719. Fundatorem był hrabia Hans Anton von Schaffgotsch, właściciel okolicznych terenów. Ze źródełkiem na zboczu Grabowca łączy się legenda mówiąca, że kto nabierze w usta źródlanej wody i 7 razy obiegnie wokół owalną kaplicę, zapewni sobie szczęście w miłości. Nic więc dziwnego, że często kaplica otoczona jest całym tłumem biegających, wśród których przeważają dzieci i młodzież, ale nie brakuje także osób dorosłych. Przyczyny takiego powodzenia źródełka mogą być różne i nie do końca związane z lubczykowatym działaniem wypływającej ze skał wody. Specjaliści od wodolecznictwa przekonują w swoich pracach o cudownych właściwościach tego radonowego źródła, zwanego również źródełkiem miłości. Dodać należy, że w tym miejscu często odbywają się śluby i chrzty, a jak twierdzą mieszkańcy Sosnówki, związki małżeńskie zawarte w tym cudownym miejscu są trwałe i bardzo szczęśliwe.
Z zabytków Sosnówki na uwagę zasługują również dwie inne budowle sakralne. Kościół Świętego Marcina, wzniesiony w XVIII wieku na miejscu istniejącego wcześniej gotyckiego kościoła, oraz Kościół Matki Boskiej Ostrobramskiej, zbudowany w latach 1816-1820 dla ewangelików. Okolice Sosnówki zachwycają swoją niezwykłą malowniczością i widokami. Największa atrakcja, czyli zbiornik Sosnówka, budowany był przez 15 lat, począwszy od 1986 roku. Powierzchnia lustra wody zalewu wynosi 180 hektarów, a maksymalna jego pojemność 14 milionów metrów sześciennych. Zgromadzona tutaj woda pochodzi z terenu Karkonoszy i ma pierwszą klasę czystości. Zbiornik obok retencji wody pitnej pełni także funkcje przeciwpowodziowe. Po II wojnie światowej miejscowość funkcjonowała pod nazwą Drewnica, która, jak to bywało w przypadku wielu śląskich miejscowości, nie przyjęła się. Od roku 1946 wieś otrzymała nazwę Sosnówka, pod którą funkcjonuje do dnia dzisiejszego.